Siemano, moi kochani. Witam Was dzisiaj wyjątkowo z Londynu, bo wybraliśmy się na wycieczkę ostatnio już w Anglii. Ale słuchajcie, tutaj w Londynie nic nie nagrywam, bo to już tak temat wszędobylski. Możecie zobaczyć London w filmach, możecie zobaczyć na innych kanałach na YouTubie. Wycieczek jest masę z z, na YouTubie z Londynu, więc nic tutaj nie nagrywam, bo to po prostu oklepany temat. Nie wiem, tak a propos, znaczy nie wiem. Ja bym tutaj nie mógł mieszkać. Nie podoba mi się generalnie. Owszem, przyjechać na dwa trzy dni, pozwiedzać, wszystko fajnie, ale mieszkać bym tu nie mógł. To nie dla mnie. Za dużo miasto, za duże miasto, które mnie przytłacza, więc to zdecydowanie nie jest dla mnie. Nie wiem, ile tutaj trzeba zarabiać, żeby móc żyć na takim poziomie jak gdzieś w innym, w innych częściach Anglii, na przykład tam, gdzie ja mieszkam obecnie, bo patrząc na koszty nieruchomości i koszty życia, to tutaj chyba trzeba zarabiać między trzy a cztery tysiące, żeby jakoś fajnie sobie żyć. Trochę powiem wam szczerze, że spodziewałem się, że będzie czyściej na ulicach. Bezdomnych też jest dosyć dużo, więc słabo to wygląda, no ale architektura jest na przykład fajna. Dużo zabytków. Na pewno też tu każdy znajdzie coś dla siebie, także plusy i minusy, ale nie o tym miało być. W ogóle to przyjechałem tu razem z moją żoną.
Siema.
<laughs> Nie o tym dzisiaj miało być. A mianowicie pytacie mnie, czego, co, co ja oczekuję po powrocie do Polski, co ja oczekuję od Polski, co ja oczekuję po powrocie. Słuchajcie, nie oczekuję nic nadzwyczajnego, bo taka jest prawda, że im mniej oczekujesz, tym potem możesz się mniej rozczarować, a jeżeli wyjdzie coś na plus, no to się nie rozczarujecie, a wręcz przeciwnie, możecie być mile zaskoczeni. W ogóle to za mną Pałac Westminsterski i Big Ben, niestety w remoncie. Tutaj Westminster Bridge, Pałac Westminsterski.
O, tam sobie możecie zobaczyć Big Bena w remoncie niestety, w rusztowaniach. No i słuchajcie, co ja oczekuję? Oczekuję, że będę sobie normalnie, spokojnie żył. Tak jak sobie żyłem przed wyjazdem, bez zbędnego pośpiechu. Bo tak naprawdę tutaj pracuję dziesięć godzin dziennie. W pracy jestem dziesięć i pół godziny, bo jeszcze odrabiamy półgodzinną przerwę, która nie jest płatna. Razem z dojazdem jestem dwanaście godzin poza domem, więc przez pięć dni w tygodniu tak naprawdę nie mam czasu na nic. W Polsce też pewnie będzie podobnie, ale przed wyjazdem w Polsce na pewno nie byłem w takim biegu i mam nadzieję, że tempo życia trochę spadnie. Będę sobie spokojnie żył, wybuduję sobie dom z ogrodem i będę prowadził normalne, spokojnie życie. Nie oczekuję niczego nadzwyczajnego, nie oczekuję żadnych nadzwyczajnych pieniędzy, bo w Polsce tylko jakiś malutki procent takie pieniądze zarabia. Także stawiam na spokój. Na pewno to jest jasne, że, e, takich, że w Polsce zarabia się mniejsze pieniądze i żyje się na niższym poziomie zazwyczaj, no chociaż niekoniecznie, bo tak jak w odcinku Powrót do Polski, kiedy to ma sens, pokazałem, że niekoniecznie poziom wasz życia po powrocie musi spaść. Jak to będzie w praktyce, tego się dowiemy wszyscy wspólnie, jak będziecie oglądać filmiki, bo ja będę na pewno na bieżąco nagrywał i na bieżąco zdawał relacje. Więc po powrocie do Polski, tak jak mówię, nie oczekuję niczego nadzwyczajnego. Oczekuję tego, że będę sobie w miarę spokojnie żył, będę u siebie i będę się dobrze czuł. Jeżeli wszystko się uda, to chciałbym, tak jak już mówiłem, otworzyć swoją firmę i spróbować na swoim. Wtedy to na pewno wszystko by było łatwiej. Oczekuję jeszcze na pewno tego, że będę po prostu bliżej rodziny i będę miał znajomych, których znam od wielu lat blisko, będę się z nimi spotykał. Wiadomo, spotkania towarzyskie, grille i tak dalej, imprezy różne. Różne uroczystości rodzinne mnie nie będą omijać, tak jak do tej pory.
I to też jest bardzo ważne, żeby utrzymywać stały kontakt ze znajomymi, bo tutaj też oczywiście miałem różnych znajomych, ale moim zdaniem jednak to nie to samo. Tamtych znajomych, którzy, których zostawiłem w Polsce, to niektórych znam od urodzenia, niektórych poznałem w szkole, więc to też jest dla mnie bardzo ważne i oczekuję, że życie towarzyskie po prostu będzie dużo lepsze niż tutaj w Anglii. No i to chyba na tyle, słuchajcie. Idę dalej zwiedzać. Długi majowy weekend, ostatnia wycieczka w, w Anglii, w Londynie byłem albo przejazdem, albo na przedmieściach. Nigdy nie zwiedzałem nic konkretnie, więc idę dalej zwiedzać. Dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał. Żegnam się z wami już. Na razie, cześć i do zobaczenia w następnym odcinku. Dzisiaj jak to nagrywam, to jest dokładnie miesiąc do powrotu do Polski, a jak będę wstawiał, to pewnie będzie trochę mniej, może dwa tygodnie, coś w tym stylu. Na razie, trzymajcie się, cześć.